Mamy deszczyk i akcja obornik. Dobrze będzie. Z tego dobra próchnica je. Akcja leci. Tam nie wiem, dokąd rozwala. Ale prawie chyba po całości, po cienko leci szybko, żeby było po całości. Się podsunie. Co tu mamy? Czysto? No raczej czysto, tam mała kępka, to tam szans z nią. Albo wezmę to od razu i będzie z głowy. Trochę kawał. Dobra, czekamy. Akurat tam pod górkę starsza chyba, jak się nie mylę, to do końca wali. Ojciec. Po cienko. To jest rozlane, to jest obornik i jeszcze, jak się mówi, 200 kila jest resztek pożniwnych. Coś takiego, potasu, fosforu. Więc trochę próchnica powinna się zrobić na bogato. Pada ciągle mrzaweczka. Przynajmniej mokro będzie. Lepiej będzie orać.
Trochę za mocno siuknąłem. Mówi cyk, cyk i zabrana, nie? I nie trzeba tu ryć dziury, żeby w krokodyl wziąć pełno, jak ja nieraz oglądam, aż jercują wala na maksa. Oj, kurna, przesadziłem. I pełen. Boże. Akcja idzie jak burza. Z godzinę myślę się wywali to. Potem zostanie tylko orka. Znowu aż się dymi. A tam gładak jest, to i tak robię, bo to idzie opór powietrza. Moim zdaniem. Nie się wysoko bryzga, rozdrabnia fest. No i gitara. Na cienko starczy. Na całości. Resztę tutaj na tym, wiadomo, na tym takim, tutaj gdzieś tak mniej więcej się kończy, na tym kawałku się grubiej da, na tym pytlu. Bo tamto i tak urośnie na tym pytlu, to żeby trochę się zmieniła ta gleba. I kolejny napikowany. Ale widać, że nie ma obornika. A tam pod górkę, co jest taki dół, to się mu aż chmura dymu aż maleje z obrotów aż jeczku. A potem się zajarzył, że na 1000 wałek, on ma co robi, ale mielina. Tego obornika to pewnie nie ma. Aż dymiło. A to może i ostatnio robił na 1000 wałek, bo teraz patrzę na 540, to nawet dym nie wali. Ale bryły latają. Tylko to nie jest dostosowany, patrz, rozrzutnik na 1000 wałek. Bo zaraz tam wszystko się wyrobi. Się porozwala. Dobra, trzeba zgarnąć, podsunąć, jeszcze jedna wywrotka została. No i tutaj trzy. Teraz słabiej dymi. Na biało, ale idzie.
Nie zależy, która to godzina, zaraz sprawdzę. Zaraz za 10 11. To może się zaraz założę, się zobaczy. Godzina do 12. To do pierwszej, albo pół do drugiej ma na to zaorać będzie. Dobra, belkę było trzeba, bo się złamała. Wykręcić. Teraz trochę pomniej trzeba ładować, żeby się nic nie pogięło. No to co tam dużo mówić. Jeszcze jeden rozrzutnik i troszkę zostanie. No i tutaj 3T mamy do wywalania. Wywrotki to będzie 7, 8. No z 8-10 jeszcze rozrzutników akurat całość się zawali i będzie elegancko. Deszczyk pokropi, to będzie mokry obornik, będzie lżej zawsze orać niż suchy. To by było na tyle. Nie będę tam przedłużał. Jeszcze zobaczę, jak tam zorko, czy na jeden ciągnik, czy na dwa. Może się nagra, może się nie nagra, się okaże. To tam komentarz, like, czy tam, kto tam co chce. Niech daje i tyle. Normalnie jakby rosa, wszystko parzy się.